Ostatni raz, trenerze. Leżałem pod moją szewroletką z 98 roku na podjeździe, mocując się z zardzewiałą rurą wydechową, gdy głos mojej córki, Lili, przeciął październikową noc jak nóż. Mamo, zasługujesz na coś lepszego. Zasługujesz na prawdziwą miłość, a nie na jakiegoś przeżytego handlarza częściami, którego życie przestało się liczyć w szkole średniej. Zamarłem, klucz na pół drogi do połączenia. Te słowa uderzyły mocniej niż jakikolwiek cios, który przyjąłem w czasach amatorskiego boksu. Przez szparę pod samochodem widziałem ich sylwetki na ganku. Moją żonę, Bernice, kroczącą w drogich szpilkach, naszą 23-letnią córkę, wymachującą dziko telefonem. Lila, mów ciszej, syknęła Bernice. Sąsiedzi? Sąsiedzi już wiedzą, mamo. Pani O'Hara spytała mnie wczoraj, czy ty i tato macie problemy. Powiedziała, że twojego samochodu często nie ma wieczorami. Wysunąłem się spod pick-upa tak cicho, jak to możliwe, plecy krzycząc z bólu od zimnego betonu. Nasz dom, skromny, piętrowy fixer-upper, nad którym pracowałem od 15 lat, nagle wydał mi się obcy. Łuszcząca się biała farba na kolumnach ganku, zwisający rynna, którą wciąż obiecywałem naprawić, zmarznięte róże, które Bernice posadziła i o których zapomniała. Wszystko wyglądało inaczej, gdy uświadomiłeś sobie, że twoja własna rodzina postrzega cię jako sąsiednią porażkę. Twój ojciec jest dobrym człowiekiem, powiedziała Bernice, ale jej głosowi brakowało przekonania. Utrzymuje nas, ledwo. Czy wiesz, co mówią moi przyjaciele, kiedy mówię im, że mój tata zarządza magazynem? Patrzą na mnie, jakbym szukała usprawiedliwienia dla bycia biedną. Wytarłem ręce o kombinezon i stanąłem w cieniu mojej ciężarówki, niewidzialny dla nich, ale słysząc każde słowo. Latarnia uliczna rzucała żółtą poświatę na nasz mały przedogródek, uwydatniając pęknięcia na podjeździe i zacieki rdzy na moim samochodzie. To było moje królestwo, ten rozpadający się kawałek amerykańskiego snu w umierającym miasteczku pod Schenectady w stanie Nowy Jork. Pieniądze nie są wszystkim, Lila, mówi kobieta, która przekroczyła limity 3 kart kredytowych w zeszłym miesiącu. Widziałam rachunki, mamo, wiem o drugiej hipotece. Krew we mnie ścięła się lodem. Druga hipoteka. To ja zajmowałem się wszystkimi finansami. Nie było żadnej drugiej hipoteki. To nie twój interes, warknęła Bernice.
Jest moim interesem, kiedy prosisz mnie, żebym kłamała dla ciebie. Kiedy chcesz, żebym kryła twoje wieczory dla dziewczyn, które zbiegają się z harmonogramem crossfitu Jeffa. Jeff. To imię uderzyło mnie jak cios poniżej pasa. Jeff Maloney, trener dla swoich świrów od fitnessu, 44-letni były sportsman, prowadzący boks crossfit w centrum miasta. Sam czar i mięśnie, z uśmiechem, który sprawiał, że kobiety w średnim wieku zapominały, że mają mężów. Nie wiem, co insynuujesz. Nie insynuuję niczego, mamo. Mówię ci wprost. Albo zdecydujesz, czego chcesz, albo koniec z byciem twoim alibi. Nie będę już więcej kłamać tacie. Drzwi wejściowe zatrzasnęły się. Lila weszła do środka, zostawiając Bernice samą na ganku. Obserwowałem moją żonę od 26 lat, jak opiera się o poręcz, jej ramiona drżały. Przez chwilę prawie było mi jej żal. Prawie. Zamiast tego przemknąłem się na tyły domu i wszedłem przez kuchenne drzwi. Zanim Bernice weszła do środka, stałem przy zlewie, zmywając smar z rąk, jakby nic się nie stało. Jak tam z ciężarówką? Zapytała. Jej głos sztucznie radosny. Jak zwykle. Krok do przodu, dwa kroki w tył. Osuszyłem ręce ręcznikiem i spojrzałem na nią. Naprawdę spojrzałem. Kiedy zaczęła nakładać makijaż do łóżka? Kiedy zaczęła przesiadywać do późna, pisząc na telefonie z tym skrytym uśmiechem? Idę pod górę. Wziąć prysznic, powiedziała, już kierując się na schody. Bernice? Zatrzymała się, jedną dłonią na poręczy. Wszystko w porządku, wydajesz się ostatnio jakaś niedostępna. Jej śmiech był zbyt szybki, zbyt ostry. Jestem po prostu zmęczona, Jean. W pracy istny obłęd. Praca? No tak, Bernice była asystentką prawną w kancelarii Hutchins and Associates, największej w hrabstwie. Była tam od 12 lat, awansując z sekretarki na starszą asystentkę. To były dobre pieniądze, lepsze niż te, które ja zarabiałem w magazynie i nigdy nie pozwalała mi o tym zapomnieć. Może powinniśmy zaplanować weekend tylko dla nas dwojga. Może, odparła, ale już wchodziła po schodach. Stałem w kuchni, wsłuchując się w jej kroki nad głową, potem w odgłos lecącej wody. Dom wydał mi się pusty wokół mnie jak skorupa, z której wyssano całe życie. Na blacie telefon Bernice zawirował z powiadomieniem o wiadomości. Nie powinienem był patrzeć. Przez 26 lat małżeństwa nigdy nie naruszyłem jej prywatności. Ale coś w słowach Lili, coś w tym, że Bernice nie mogła spotkać mojego wzroku, sprawiło, że podniosłem ten telefon.
Podgląd wiadomości na ekranie blokady sprawił, że mój świat się przekrzywił. Nie mogę się doczekać, aż znów zobaczę, jak się pocisz. Mam nadzieję, że mężulek nie ma nic przeciwko, że znóważ pracujesz do późna. Jay! Jay! Moje dłonie zadrżały, gdy odkładałem telefon. Jay to Jeff. Jeff Maloney z jego idealnymi mięśniami brzucha, motywacyjnymi postami na Instagramie i tym jego samouwielbionym boksem CrossFit, gdzie moja żona ćwiczyła 3 noce w tygodniu przez ostatnie 6 miesięcy. Podszedłem do okna w salonie i wyjrzałem na naszą ulicę. Dom pani O'Hary po drugiej stronie promieniał ciepłym światłem. Pewnie była tam teraz, katalogując każdy samochód, który przyjeżdżał i odjeżdżał, każdą kłótnię, która niosła się po sąsiedztwie, każdy znak, że rodzina Brownów się rozpada. Prysznic nadal leciał na górze. Miałem może 10 minut. Chwyciłem torebkę Bernice z blatu kuchennego i przeszukałem ją z efektywnością kogoś, kto spędził 30 lat na organizowaniu inwentarza. Paragony z kart kredytowych, rachunki za stację benzynową i tam pokwitowanie z motelu Pine View na trasie 9 z zeszłego wtorku. Tej samej nocy, kiedy powiedziała mi, że pracuje do późna, nad dużą sprawą. Mój telefon miał aplikację Znajdź mój iPhone, powiązaną z jej kontem. Coś, co skonfigurowaliśmy lata temu na wypadek nagłych wypadków. Otworzyłem ją drżącymi palcami i sprawdziłem historię lokalizacji. Wtorek wieczór, motel Pine View. Czwartek wieczór, motel Pine View. Sobota po południu siłownia Jeffa, potem znowu motel. Prysznic przestał lecieć. Wepchnąłem wszystko z powrotem do jej torebki i siedziałem w moim fotelu, pilot w dłoni, gdy zeszła na dół w szlafroku. Co oglądasz? Nic dobrego. Przerzucałem kanały, mój umysł pędził. Hej, nie mówiłaś, że w środę pracujesz do późna? Myślałem, że widziałem twój samochód w tym motelu na trasie 9. Zamarła na sekundę, wystarczająco długo, bym wiedział, że trafiłem w cel. Musiałeś zobaczyć czyjś inny samochód. Byłam w biurze prawie do północy. Musiał to być. Mój głos był równy, swobodny. Wiesz, wszystkie te srebrne sedany wyglądają tak samo. Pocałowała mnie w czubek głowy. Gest, który niegdyś znaczył wszystko, a teraz wydawał się zdradą. Jestem wykończona. Ja. Idę spać. Wpadnę za chwilę. Kiedy wyszła, siedziałem w ciemnym salonie, wpatrując się w czarny ekran telewizora. Na zewnątrz samochód powoli przejechał ulicą. Jego reflektory przemiotły się po ścianie. Zasłony pani O'Hary drgnęły.
Stara plotkarka nigdy niczego nie przegapiła. Myślałem o mężczyźnie, którym kiedyś byłem. Gene Brown, amatorski bokser, wystarczająco twardy, by stoczyć 10 rund z gośćmi w połowie młodszymi od siebie. Gene Brown, piłkarz w szkole średniej, wystarczająco silny, by nieść swoich drużynę z boiska. Gene Brown, młody mąż i ojciec, wystarczająco głupi, by wierzyć, że miłość i ciężka praca wystarczą, by zbudować na nich życie. Teraz byłem tylko Gene, kierownikiem magazynu, Gene sąsiednim żartem, Gene, facetem, z którego żoną przespał się lokalny mięśniak, podczas gdy jego własna córka nazywała go przeżytym nieudacznikiem. Wyjąłem telefon i wyszukałem motel Pine View na mapach Google. 15 minut od naszego domu, 15 minut od siłowni Jeffa. Wygodne. Moje odbicie spoglądało na mnie z czarnego ekranu telewizora. Siwiejące włosy, zmarszczki wokół oczu, miękki brzuch mężczyzny, który zamienił rękawice bokserskie na pracę za biurkiem. Kiedy stałem się niewidzialny? Kiedy przestałem być mężczyzną, o którego warto walczyć? Dom trzeszczał wokół mnie, sadowiąc się na noc. Na górze Bernice prawdopodobnie już spała, śniąc o swoim umięśnionym trenerze z jego sztuczną opalenizną, szakami proteinowymi i rękami wszędzie na mojej żonie. Wstałem i podszedłem do kuchennego okna. Światło pani O'Hary wciąż było włączone. Starsza pani mieszkała naprzeciwko od 40 lat, obserwując przychodzące i odchodzące rodziny, rodzące się i upadające małżeństwa. Widziała to wszystko i wszystko pamiętała. Jutro, postanowiłem, złożę wizytę pani O'Harze. Może przyniosę jej te ciasteczka, które lubiła, z piekarni w centrum miasta. Może odbyłem miłą, długą pogawędkę o sąsiedztwie, o tym, kto przychodził i odchodził, o tym, co mogła ostatnio zauważyć. Ponieważ była jedna rzecz, której nauczyłem się przez 30 lat zarządzania inwentarzem. Nie można naprawić problemu, dopóki nie wiesz dokładnie, z czym masz do czynienia. A ja dopiero zaczynałem. Jej kuchnia była sanktuarium dziesięcioleci sąsiedzkich plotek. Zdjęcia przyjęć blokowych, imprez kościelnych i spotkań rodzinnych pokrywały każdą powierzchnię. Poruszała się z efektywnością kogoś, kto prowadził doraźne przesłuchania przez pół wieku. Więc, powiedziała, siadając na krześle naprzeciwko mnie, jak tam sprawy z tobą i Bernice? Prosto do sedna, musiałem podziwiać jej technikę. Właściwie to o tym chciałem z panią porozmawiać. Lila wspomniała, że pytała ją pani o problemy. Och, skarbie!
Twarz pani O'Hary zmiękła z autentycznym współczuciem. Nie chciałam nic mówić, ale martwiłam się o ciebie. Co pani widziała? Nalała kawę do dwóch niedopasowanych kubków, nie śpiesząc się. Samochód twojej żony często nie było ostatnio wieczorami. Wtorek, czwartek, sobota. Zawsze ten sam schemat. Gdzie mówi, że idzie? Do pracy, według Lili. Ale Jean, obserwuję tę ulicę od 40 lat. Znam różnicę między kimś, kto pracuje do późna, a kimś, kto ma romans. Słowa zawisły między nami jak dym. Wypowiedzenie tego na głos uczyniło to rzeczywistym w sposób, w jaki znalezienie pokwitowania motelowego nie mogło. Jest coś więcej, prawda? Pani O'Hara skinęła głową. Ten trener osobisty z boksu CrossFit, Jeff, jak mu tam, przejeżdżał naszą ulicą powoli, jakby sprawdzał, czy twojej ciężarówki nie ma na podjeździe. Moje dłonie zacisnęły się. Moje dłonie zacisnęły się wokół kubka z kawą. Kiedy? Te same wieczory, kiedy nie ma Bernice. Przejeżdża około 19, potem znowu około 21. Nigdy się nie zatrzymuje, tylko się rozgląda. Skór, syn, język, drogi. Ale jej oczy iskrzyły z zadowoleniem kogoś, kto właśnie dostarczył doskonały fragment informacji. Co zamierzasz z tym zrobić? To było pytanie, prawda? Co zamierzałem zrobić? Przewrócić się i udawać martwego jak sąsiedni żart, jakiego wszyscy się spodziewali? Czy przypomnieć im, że Jean Brown wciąż ma w sobie trochę walki? Zajmę się tym. Dobrze, ta kobieta nie wie, co wyrzuca. Skończyłem kawę i wstałem. Pani O, czy mogę prosić o przysługę? Wszystko, skarbie. Niech pani dalej obserwuje i jeśli pani coś zobaczy, cokolwiek, niech pani da mi znać. Jej uśmiech był drapieżny. To będzie przyjemność. Wróciłem przez ulicę, czując się lżej niż od miesięcy. Informacja to władza i teraz dokładnie wiedziałem, z czym mam do czynienia. Pytanie brzmiało, jak jej użyć. Tamtego wieczoru powiedziałem Bernice, że idę na siłownię do Mika. Nie było to całkowite kłamstwo, poszedłem na siłownię. Ale najpierw zrobiłem mały objazd do motelu Pine View. Miejsce było dokładnie takie, jakiego można się spodziewać po motelu drogowym wynajmującym pokoje na godziny. Łuszcząca się farba, zepsuty neon, parking pełen wyrw. Zaparkowałem za śmietnikiem i czekałem. O 20:47 do parkingu wjechała srebrna BMW. Jeff Maloney wysiadł, nerwowo się rozglądając, zanim podszedł do pokoju 237.
Był ubrany w swój zwykły uniform. Obcisłą koszulkę Under Armour, markowe dżinsy i ten rodzaj pewności siebie, który przychodzi, gdy nigdy nie dostałeś w twarz od wściekłego męża. 15 minut później podjechała obok BMW Honda Accord Bernice. Obserwowałem moją żonę od 26 lat, jak idzie przez ten parking, jakby do niego należała. Miała na sobie sukienkę, której nigdy wcześniej nie widziałem, czerwoną, obcisłą, drogą. Rodzaj sukienki, która mówiła, że skończyła z byciem żoną Gina Browna i jest gotowa być kimkolwiek Jeffa Maloneya. Spotkali się przy drzwiach do pokoju 237. Przyciągnął ją blisko, pocałował tak, jakby robił to 1000 razy wcześniej. Roześmiała się do czegoś, co szepnął jej do ucha, a dźwięk poniósł się po parkingu jak policzek. Siedziałem w mojej ciężarówce, dłonie zaciskając na kierownicy, obserwując, jak moje małżeństwo umiera w czasie rzeczywistym. 26 lat. Dom, córka, życie zbudowane z niczego, a ona wyrzucała to wszystko dla umięśnionego chłopca z obrazka, który prawdopodobnie nie potrafiłby przeliterować słowa zaangażowanie, gdybyś podpowiedział mu pierwsze 6 liter. Ale gdy obserwowałem, jak znikają w tym motelowym pokoju, coś zimnego i wyrachowanego osiadło w mojej klatce piersiowej. Nie chodziło tylko o miłość czy kryzys wieku średniego, czy jakąkolwiek bzdurną wymówkę, którą w końcu by mi wcisnęła. Chodziło o szacunek, o bycie traktowanym poważnie, o pokazanie wszystkim w tym małym miasteczku, że Gene Brown nie był żartem, za którego go uważali. Wyjąłem telefon i zrobiłem zdjęcia. Samochody, numer pokoju, znacznik czasu, dowody. Potem wysiadłem z mojej ciężarówki i podszedłem do BMW Jeffa. Samochód był nieskazitelny, wypastowany. Pewnie kosztował więcej niż ja zarabiałem w ciągu pół roku. Wyjąłem klucze i pociągnąłem nimi wzdłuż drzwi kierowcy, wyrywając prostą wiadomość. Lepiej miej ubezpieczenie, trenerzu. Potem wróciłem do mojej ciężarówki i pojechałem na siłownię Mika. Mickey Sullivan prowadził Sullivan's Boxing Gym od 30 lat. To było miejsce, które pachniało potem i marzeniami, gdzie dzieciaki z niewłaściwej strony miasta przychodziły uczyć się dyscypliny, a mężczyźni w moim wieku przychodzili przypomnieć sobie, jak to jest być niebezpiecznym. Mick pracował na ciężkiej torbie, gdy wszedłem, jego ruchy wciąż ostre, mimo że miał 63 lata. Kiedyś był kandydatem w latach 80., zanim odklejająca się siatkówka zakończyła jego karierę.
Teraz szkolił pięściarzy i rozdawał mądrości facetom takim jak ja, którzy potrzebowali w coś uderzyć. Gene Brown, nie widziałem cię tu od miesięcy. Co cię sprowadza z powrotem? Muszę w coś uderzyć, co nie będzie chciało mnie pozwać. Przestał boksować i spojrzał na mnie z tym rodzajem uwagi, który czynił go dobrym trenerem. Kłopoty z kobietą? Najgorszy rodzaj. Bingo! Mick skinął głową i rzucił mi parę rękawic. Najpierw torba, potem pogadamy. Spędziłem godzinę, waliłem w tą ciężką torbę, wypracowując miesiące frustracji i upokorzenia z każdym ciosem. Moje dłonie były surowe wewnątrz rękawic, moje barki krzyczały, ale po raz pierwszy od tygodni znów czułem się sobą. Potem siedzieliśmy w biurze Mika, dzieląc się piwem i rozmawiając o strategii. Więc jaki jest twój plan? Zapytał. Wciąż nad tym pracuję, ale nie zamierzam cicho odejść. Dobrze. Nigdy nie lubiłem widzieć, jak po dobrych facetach się chodzi. Wziął długi łyk piwa. Ale Gene, posłuchaj mnie. Cokolwiek zrobisz, bądź w tym mądry. Nie pozwól, by gniew uczynił cię głupim. Co masz na myśli? Mam na myśli nie wal na oślep. Użyj głowy. Uderz ich tam, gdzie to boli. W ich dumę, reputację, portfel. Ale nie dawaj im niczego, czego mogliby użyć przeciwko tobie w sądzie. Mądra rada. Mick widział, jak wielu dobrych ludzi niszczyło się, próbując zemścić się na zdradzających żonach. Kluczem było podejście chirurgiczne, precyzyjne. Dzięki, Mick. Zawsze. I Jean. Jego twarz stała się poważna. Pamiętaj, kim jesteś. Nie jesteś tylko kierownikiem magazynu. Jesteś wojownikiem. Zawsze nim byłeś. Po prostu o tym zapomniałeś. Miał rację. Zapomniałem. Ale teraz, siedząc w ciemnej kabinie ciężarówki, obserwując motel, w którym moja żona zdradzała mnie z człowiekiem, który uważał się za lepszego ode mnie, wszystko wracało. Każdy cios, który kiedykolwiek przyjąłem, każdy raz, kiedy się podniosłem, każda bitwa, którą przegrałem i wygrałem, wszystko to prowadziło do tego momentu. Nie chodziło już o uratowanie małżeństwa. To się skończyło. Wiedziałem to z każdym fiberem mojej istoty. Chodziło o godność, o szacunek, o przypomnienie Bernice, Jeffowi, Lili, całemu temu miasteczku, że Gene Brown może być pokonany, ale nigdy nie zostanie złamany. Spojrzałem na zdjęcia w moim telefonie. Miałem dowody, miałem sojusznika, miałem plan. A teraz po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna miałem też czysty, zimny powód, by walczyć. Jeff Maloney myślał, że gra w jakąś głupią grę o cudzą żonę. Nie rozumiał, że właśnie wszedł na ring z zawodowcem, a ja właśnie przypomniałem sobie, jak się wygrywa.